Cześć kochani, mam na imię Rafał i zapraszam Was na kolejny odcinek Garderoby Zapachów. Tym razem, zgodnie z obietnicą, wrócimy na Półwysep Arabski, wrócimy do Lattafy, wrócimy do zapachu, który jakiś czas temu stał się chyba najbardziej hypowanym zapachem na świecie, to znaczy do Lattafa Khamrah. Ale jako że o Lattafa Khamrah powiedziano już chyba wszystko, to tym razem zajmiemy się najnowszym flankerem tego zapachu, czyli Lattafa Khamrah Dukhan. Czy ten zapach jest lepszy oryginału, czy rzeczywiście warto było na niego czekać, czy może tak jak Kawa jest tylko pewną taką wariacją na temat oryginału, lepszą, gorszą. Jeżeli chcecie się tego dowiedzieć, to zostańcie ze mną i zaczynamy. No właśnie, o zapachach Lattafy z serii Khamrah powiedziano już chyba wszystko, przynajmniej o tych dwóch, które ukazały się dotychczas. Natomiast co takiego ma w sobie Lattafa Khamrah Dukhan, żeby warto się na niej zatrzymać i czy jest rzeczywiście lepsza niż oryginał? No, jak to sprawdzić? Najłatwiej testując je obok siebie, dlatego jeżeli pozwolicie, to na jeden nadgarstek nałożę sobie klasyczną Khamrę, a na drugi poleci Dukhan, bo tylko tak naprawdę w ten sposób jesteśmy w stanie zauważyć między nimi różnicę. Jeżeli widzieliście już jakieś recenzje Dukhana, to wiecie, że on w powietrzu, czy też po jakimś czasie jest prawie nie do odróżnienia. Natomiast jeżeli przyjrzymy się tym zapachom z bliska, tak jeden obok drugiego, no to te różnice są wyczuwalne. Oczywiście klasyczna Khamrah, wiecie, daktyle, pralinka, nawiązanie do Angel's Share. Chociaż ja do dzisiaj nie czuję tutaj żadnych nut takich jak, wiecie, jakiś koniak, brandy, rum, alkohol. Nie wiem, niektóre osoby wyczuwają tutaj wyraźne nuty alkoholowe, ja nie. Podobnie zresztą jak tu. Ale te zapachy dla mnie ewidentnie różnią się dość mocno i to w jakimś sensie na korzyść Dukhana. Dlaczego na korzyść Dukhana? Dlatego, że mamy tutaj trochę więcej przypraw, a jeżeli nie więcej, to może przyprawy trochę innego typu, takie lekko dymne, lekko podwędzane. Mamy to pimento, czyli taką ostrą czerwoną papryczkę, która rzeczywiście gdzieś tutaj przez cały okres trwania tego zapachu Co jakiś czas się do nas odzywa. Mamy na pewno kadzidło, ale to nie jest kadzidło jakieś takie bardzo mocne, to jest tylko taki delikatny refleks, który gdzieś nam towarzyszy, ale ten zapach moim zdaniem otwiera się inaczej, bo otwiera się bardzo krótkotrwałym. Tak naprawdę to jest kwestia 30 sekund do minuty uderzeniem mandarynki, która potem dla mnie od razu wpada w takie nuty, oczywiście przyprawowe, w to, co znamy, tak, w cynamon, w daktyle, ale do tego dochodzi jeszcze ten aspekt dymny, ten aspekt taki lekko podwędzany, aspekt kadzidlany, ale dla mnie jest tutaj coś skórzanego i przypuszczam, że to być może te składniki odpowiedzialne za stworzenie akordu tytoniowego u mnie akurat tak się troszeczkę układają, że przypominają mi skórę. Bardziej skórę niż tytoń, chociaż tytoń jest tutaj podawany przez producenta w zestawie nut i akordów, a skóra nie. No ale gdzieś tam u mnie to się tak układa w taki sposób troszkę bardziej może skórzany. Na co mogę zwrócić jeszcze uwagę, jeśli chodzi o różnicę, to na pewno to, że dla mnie, przynajmniej w moim odczuciu, dla mojego nosa, Lattafa Khamrah Dukhan jest trochę mniej słodka niż oryginał. Nie mamy tutaj tuberozy. W oryginale mieliśmy tuberozę, która, wiecie, potrafi być w pewnych konfiguracjach taka dość narkotyczna i dość odurzająca. Tu jest kwiat pomarańczy, więc z założenia taka nuta, czy taki akord kwiatowy troszeczkę łagodniejszy. Nie powiedziałbym, że świeższy, ale może nie tak odurzający. Ja z Lattafą Khamrah klasyczną miałem ten problem, że ona mnie się zawsze kojarzyła z szarlotką i to taką szarlotką na kruchym cieście, w którym jest bardzo dużo masła. Nie wiem, czy wszyscy te takie tłuste czy laktonowe nuty w Khamrze wyczuwali, ale ja mam gdzieś już tak zakodowane w swoim mózgu, że khamrah to jest właściwie szarlotka na kruchym, maślanym cieście z dużą ilością cynamonu. Może ten daktyl gdzieś tam w tle się też odzywa. Co ciekawe, daktyle często wbrew powszechnej opinii o takiej swojej wręcz syropowatej słodkości mają czasem taki aspekt odświeżający. Potrafią fajnie otworzyć pewne akordy i sprawić, że są takie bardziej przestrzenne i powietrzne. Natomiast tutaj jest moim zdaniem lepiej o tyle, lepiej nie lepiej, no to jest kwestia gustu. Subiektywnie rzecz ujmując, dla mojego nosa lepiej, że gdzieś mam takie poczucie tej skórzaności tego zapachu, chociaż ta skóra nigdzie się tutaj w oficjalnych nutach nie pojawia. Nie słyszałem też, żeby któryś z recenzentów mówił o takich odczuciach, ale ja takie mam. Dla mnie ten zapach to są przyprawy, ciągle z cynamonem gdzieś tam na pierwszych skrzypcach, ale już nie takim bardzo ostrym i wyraźnym jak tutaj. To jest coś wędzonego, to jest to wędzone pimento, czyli taki aspekt delikatnej pikantności, fajnie zrobionej, dlatego że ona gdzieś tam w głębi mózgu kłuje, tak delikatnie jak to chili powinno, ale nie zaburza całego odbioru. Jest tutaj ewidentnie ta mandarynka, ale tylko w otwarciu, naprawdę, zaufajcie mi, po minucie już jej nie czuć. No ale może dobrze, że jest. Otwiera się wobec tego nie takim atakiem słodyczy, tylko najpierw taką lekką, rześką nutą, która za chwilę mija. Ale dla mnie tutaj ewidentnie jest ten aspekt taki tytoniowo-skórzany. Może nie każdy go wykryje. Wobec tego dla mnie ten zapach jest lepszy. Dlatego, że nie jestem wielkim fanem bardzo słodkich zapachów. Khamrah zazwyczaj służy u mnie w domu do, nie wiem, <laughs> odświeżania powietrza. Natomiast Dukhana będę na pewno używał. Będę na pewno używał, dlatego że dla mnie ma wydźwięk bardziej męski, co jest ciekawe, bo wśród wielu recenzentów znalazłem takie opinie, że ten wydźwięk jest bardziej kobiecy. No i znowu, de gustibus non disputandum est. Każdy czuje to, co chce czuć, czy to, co mu gdzieś tam mózg podpowiada, mnie podpowiada coś bardziej męskiego. Wolę Dukhana, dlatego że nie jest tak słodki, jest trochę ciekawszy ze względu na przyprawy i na ten tytoń, który u mnie wybrzmiewa tak bardziej skórzano. No i jeżeli chodzi o parametry, to moim zdaniem nie ma wielkiej różnicy, to znaczy Khamrah to jest taki trochę monster. On świetnie projektuje, ona, może ono, świetnie projektuje, utrzymuje się na mojej skórze 8 do 10 godzin z taką no, dużą projekcją, powiedziałbym, na odległość wyciągniętego ramienia, czy nawet trochę dalej przez pierwsze 90 minut. Potem tak do 6 godziny to jest taka niewielka bańka i po 6 godzinach już taki zapach bardziej bliskoskórny, ale dalej przyjemny. A żeby było ciekawiej, to on się uspokaja do takich nut mocno waniliowych. No więc jeżeli lubicie taki aspekt pralinkowo-waniliowy, ale z lekką nutą czegoś takiego spicy, takiej przyprawowości, no to zdecydowanie spróbujcie. Jedyny problem jest taki, że gdyby nie to, że ja zbieram perfumy i staram się Wam o nich opowiadać, to prawdopodobnie uznałbym ten zakup za zbędny. Dlatego, że tak jak ktoś powiedział, i Qahwa, i Dukhan są takimi klasycznymi flankerami, to znaczy dokładnie to samo DNA, właściwie z jednym dodatkiem. Tak, z czymś, co ma to DNA przełamać. I tak jak było w Qahwa, nie chcę tego odmieniać, tak samo jest w Dukhanie. Mamy klasyczną khamrę plus te przyprawy, plus to pimento, plus trochę tego tytoniu, którego właściwie nie czuć. Więc jeżeli ktoś ma khamrę albo Qahwę, której ja nie mam, to wydaje mi się, że kupowanie Dukhana nie ma większego sensu, bo większość osób nie zauważy nawet między nimi różnic. Natomiast jeżeli macie wyćwiczone nosy, albo chcecie mieć całą serię khamry, albo tak jak ja zbieracie perfumy i po prostu was to kręci, no to tak, to jak najbardziej jest to kwestia uzasadniona. Ja zapłaciłem za mój flakon 159, dzisiaj widziałem go za 145, przypuszczam, że za tydzień czy za dwa będzie jeszcze taniej, więc to nie jest jakiś masakrycznie wielki wydatek. Jeżeli macie ochotę, to zdecydowanie zachęcam. Dla mnie to jest zakup, którego ja na pewno nie będę żałował i będę Dukhana używał częściej niż klasycznej khamry. Być może tę khamrę odstąpię albo z okazji 500 subskrybentów zrobimy sobie jakiś giveaway i poleci do kogoś z Was. Tak, także Dukhan ewidentnie jakby wpasowuje się w tą politykę Lattafy tworzenia flankerów przynajmniej dla khamry i to wpasuje się w taki sposób dobry. Dla mnie 8 na 10, trwałość bardzo dobra, cena zachęcająca. Jeżeli będziecie mieli okazję, sprawdźcie. Ja mogę Wam ze swojej strony serdecznie ten zapach polecić. No i na zakończenie, kochani, życzę Wam wszystkich spokojnych i wesołych świąt wielkanocnych. Jeśli nie obchodzicie, to po prostu bawcie się dobrze, odpoczywajcie i spędźcie czas z bliskimi. Jeśli obchodzicie, no to to samo, plus oczywiście wszystko to, co jest związane z obchodzeniem tych świąt. Trzymajcie się ciepło i do następnego spotkania. Cześć!